Sówka inwestówka nadaje z parkietu i to nie do tańca, no to się kurwa narobiło. Giełda w Warszawie w piątek wyglądała jak po ostrym melanżu. Wszystko na kacu, leży i kwiczy. wig dwadzieścia zjechał o jeden przecinek zero dwa procent, jakby mu ktoś w mordę dał. wig też do piachu, minus zero przecinek siedemdziesiąt cztery procent, a banki, materiały i chemia zamiast trzymać rynek, to ciągną go na dno jak betonowe buciki w Wiśle, ale, ale cyfrowy Polsat zachował się, jakby właśnie wygrał w Totka. Plus trzy przecinek osiemdziesiąt dwa procent i prawie pięćdziesiąt dwa tygodniowe maksy. Rainbow Tours, wakacyjna euforia, plus trzy przecinek czterdzieści trzy procent i rekordowe poziomy. J S W też podniosła łeb z węgla, plus dwa przecinek sześćdziesiąt cztery procent. Za to jedenaście bit dostało solidnego rage quita, minus dwa przecinek osiemdziesiąt trzy procent. Pekao, taki duży bank, a zaliczył minus dwa przecinek siedemdziesiąt osiem procent, jakby go ktoś z kredytu hipotecznego wywalił. Pepco, bieda w Pepco, minus dwa przecinek dwadzieścia osiem procent. Tylko nie pytajcie, ile teraz kosztują klapki. A surowce? Ropa sobie leciutko podskoczyła, ale złoto dostało liścia, minus zero przecinek osiemdziesiąt jeden procent. Ktoś tu chyba posprzedawał swoje sztabki, żeby zatankować auto. W skrócie, więcej czerwonego niż na Wigilii u cioci, ale parę spółek pokazało jaja. Do następnego razu inwestorki i inwestorzy, nie panikujcie, sówka czuwa.